Cześć! W dzisiejszym nagraniu opowiem o tym, co odróżnia manifesting generatora od generatora. W poprzednim nagraniu wspomniałam, że twórca Human Design nie uznawał manifesting generatora jako osobnego typu energetycznego, ponieważ zarówno manifesting generator, jak i generator mają ten sam rodzaj aury i ten sam rodzaj strategii. Więc jako manifesting generator, mimo to, że masz taki rodzaj aury i ten sam rodzaj strategii co generator, to są pewne elementy, które odróżniają Ciebie i chciałabym właśnie dzisiaj o nich powiedzieć, o takich czterech cechach, które są dla Ciebie charakterystyczne. Więc jako manifesting generator masz zdefiniowane centrum sakralne oraz ten sam rodzaj aury, którą ma generator i tak jak wspomniałam, ten sam rodzaj strategii. A to, co Ciebie odróżnia, to, że Twój ośrodek motoryczny, jeden lub więcej, a jest ich cztery, jest połączony z gardłem, czyli podobnie jak u manifestora, z tym, że manifestor ma niezdefiniowane bądź otwarte centrum sakralne. Czyli podobnie jak manifestor, masz w sobie taki aspekt i taką umiejętność inicjowania, sprawiania, aby rzeczy się działy, popychania pewnych spraw do przodu. I wiesz, że ten aspekt w sobie masz. Natomiast Twoim zadaniem w tym życiu jako generatora, tak, bo w swojej esencji jesteś generatorem, więc Twoim zadaniem jest odpowiadanie życiu, czyli nie wchodzenie z poziomu myśli w działanie, nie inicjowanie z poziomu myśli, ale czekanie na to, żeby móc czemuś odpowiedzieć. I zaraz powiem troszeczkę o tym więcej, bo to też dla Ciebie jest pewnym wyzwaniem, że mimo, że masz ten aspekt, to w życiu codziennym nie możesz go stosować tak po prostu bezkarnie, tak, z poziomu, wchodząc w działanie z poziomu myśli. Twoim zadaniem jest odpowiadanie. Więc teraz opowiem o takich czterech cechach charakterystycznych dla Ciebie jako manifesting generatora, które odróżniają Ciebie od generatora. Pierwszą z nich jest niewątpliwie Twoja skuteczność działania, Twoja efektywność, Twoja szybkość działania i realizowania pewnych rzeczy, pewnych projektów. Czyli jak masz coś do zrobienia, robisz to naprawdę bardzo szybko, czyli z punktu A do punktu B potrafisz dotrzeć naprawdę w ekspresowym tempie i nikt nie jest w stanie Ci nadążyć. To jest coś, co na pewno jest Twoim atutem i coś, czego Ci mogą zazdrościć inni, tak? Ponieważ inni nie potrafią. Możesz nawet się dziwić czasami, dlaczego inni nie potrafią tak szybko, tak jak Ty, realizować pewnych rzeczy, działać w tak szybki sposób, jak Ty to robisz. Możesz myśleć, że ten świat się kręci tak wolno, że ludzie działają tak wolno. Natomiast pamiętaj, że to jest Twoim wyróżnikiem, to jest Twoją zaletą, to jest Twoim atutem. Więc w tej szybkości działania, która, jak wspomniałam, jest Twoją zaletą, jest taki rodzaj takiego cienia. Możesz czuć, że czasami musisz płacić za to pewną cenę, za to, że jesteś tak szybki czy szybka, czyli z punktu A do punktu B dostajesz się w tempie właściwie z prędkością światła, to w tym swoim procesie realizowania swoich pomysłów, swoich celów możesz pomijać pewne kroki. Czyli w pewnym momencie, jak już jesteś tuż przed metą, już właściwie wydaje ci się, że wszystko jest dopięte, że jest zrobione, okazuje się, że musisz wrócić do początku albo do któregoś punktu w tym swoim procesie i musisz to naprawić, tak? I musisz uzupełnić to, co tam nie zostało dopięte na ostatni guzik. I wiedz, że to jest okej, że to jest w porządku, że to jest częścią Twojej natury. I wiem, że to wzbudza w Tobie ogromną ilość emocji. I wiem, że to wzbudza na pewno Twoją złość. Ale to jest naturalne, to jest częścią Ciebie, częścią Twojej natury, tego, kim jesteś. Czyli to jest po prostu tylko cena za to, że jesteś niezwykle efektywny, efektywna, tak? Za to, że tak szybko potrafisz realizować te swoje pomysły, które oczywiście zaczynasz z poziomu odpowiedzi, nie z poziomu myśli, tylko jeżeli zaczynasz je realizować, to działasz z poziomu odpowiedzi. I to jest tylko cena, którą płacisz, więc to jest w porządku, że w tym swoim procesie musisz czasami wrócić do punktu zero, tak, czy do tego punktu A. I to jest częścią Twojego procesu i to będzie wzbudzało w Tobie emocje i to też jest okej. Także to jest takie coś, co w sobie Twoim zadaniem jest właściwie zaakceptowanie, że to jest po prostu, że to jesteś po prostu Ty. Czyli to była druga cecha. Kolejną cechą jest wielozadaniowość, bardzo charakterystyczna, tak? To, że potrafisz robić wiele rzeczy naraz. I to jest coś, co potrafisz, ale przede wszystkim to jest coś, co sprawia, że jesteś zdrowy, zdrowa, tak? To jest coś, co jest dla Ciebie naturalne i wręcz wskazane, aby zachować taki wewnętrzny dobrostan. Czyli nawet jeżeli ktoś z bliskich osób powie Ci, weź się za jedną rzecz, a porządnie, to pamiętaj, że ta część w Tobie, ta wielozadaniowość potrzebuje Twojego uznania i ekspresji, potrzebuje miejsca w Tobie. Dlatego pozwól sobie na ten aspekt, pozwól sobie na tą część, żeby ona przejawiała się w życiu. I ona się przejawia właściwie w każdej sferze Twojej życiowej, czyli od takich podstawowych, rutynowych czynności domowych, jak sprzątanie, czyli możesz sprzątać w kilku miejscach naraz, tak? Zmywając naczynia, wieszając pranie, myjąc podłogi, tak? I tak przeskakujesz z jednej czynności do drugiej, potem wracasz do tej pierwszej i tak po prostu sobie gdzieś przez te swoje czynności przechodzisz płynnie z jednej do drugiej. Ale również przejawia się to właściwie w każdym obszarze życia, ale również w sferze zawodowej, co na pewno może wzbudzać ogromne uznanie, jeżeli gdzieś pracujesz u pracodawcy, ponieważ potrafisz realizować bardzo skutecznie, tak jak wspomniałam, że to Twoją cechą jest również skuteczność, Wiele pomysłów naraz, wiele projektów naraz, które w ogóle mogą nie być ze sobą związane. One mogą być kompletnie z różnych dziedzin. I to jest coś, co wychodzi Ci bardzo, bardzo łatwo, potrafisz to robić, ale jest to dla Ciebie bardzo naturalne i wręcz przyjemne. Ty lubisz, kiedy dużo rzeczy się wokół dzieje. I już ostatnią cechą, czwartą cechą jest niecierpliwość. Czyli potrafisz działać szybko, potrafisz działać skutecznie, ale moment, w którym nic się nie dzieje i czekasz na to, czemu odpowiedzieć, co tu zrobić, jakie działanie podjąć, to jest moment dla Ciebie bardzo niekomfortowy, bo sobie myślisz, że nic się w tym życiu nie dzieje, że świat się nie kręci, że nie realizuję tego, po co tutaj jestem. I wzbudza to w Tobie taką niecierpliwość, tak jakbyś stał czy stała na światłach i czekał, czekała na to, aż się zaświeci, aż będziesz mieć pewne okoliczności, którym odpowiesz i będziesz mógł czy mogła wejść w to działanie. Więc to jest taka lekcja dla Ciebie. Życie Ciebie uczy, tak, tego, żeby być cierpliwym czy cierpliwą, tak, żeby potrafić przeczekać ten moment, w którym nic się nie dzieje. Oczywiście jest to dla Ciebie bardzo niekomfortowe, ale jest to taka dla Ciebie lekcja w tym życiu cierpliwości, czekania na to, aż to zielone światło się zaświeci, aż otrzymasz coś, czemu będziesz mógł czy mogła odpowiedzieć. I jak już się to zaświeci, jak już będziesz mieć to, czemu odpowiesz, to Twoje działania będą realizowane oczywiście z prędkością światła, ale również Ty zaangażujesz się w nie, będziesz mieć taką ogromną determinację i Twoje centrum sakralne będzie się do tego rozświetlać, tak? I będziesz realizować to, do czego tutaj jesteś, z największą pasją i z największym zaangażowaniem. Więc jeżeli nie działasz w odpowiedzi, jeżeli podejmujesz to działanie, jest czerwone światło i ty na tym czerwonym świetle przejeżdżasz, czyli działasz z poziomu myśli, to Twoje zamierzenia, Twoje te pomysły, które do Ciebie przychodzą, realizacja ich może nie dać Ci tego uczucia satysfakcji, dla którego tutaj jesteś. Możesz czuć frustrację ostatecznie, że realizujesz pomysły, które właściwie nie są Twoje, że Twoja energia nie do końca używana jest w taki sposób, do jakiego jesteś zaprojektowany czy zaprojektowana. Będziesz to czuć, tak? Czy te działania dają Ci satysfakcję, czy nie. I to będzie takim Twoim drogowskazem, czy Ty działasz z poziomu myśli, czy z poziomu odpowiedzi. Więc do tego Ciebie dzisiaj zapraszam, do eksperymentowania i przede wszystkim do takiego zatrzymania się. Ja wiem, że to jest dla Ciebie bardzo niekomfortowe i wręcz nienaturalne, żeby zatrzymać się i pozwolić sobie na tą odpowiedź, na tą strategię, tak? Na działanie w zgodzie ze swoją strategią. Dlatego, że chcesz szybko, chcesz skutecznie, chcesz jak najszybciej zrealizować swoje pomysły i zamierzenia. Natomiast Zapraszam Ciebie do podjęcia takiego eksperymentu, żeby sprawdzać to ze sobą, żeby odpowiadać życiu zamiast inicjować, bo tylko wtedy będziesz czuć tą satysfakcję, ekscytację, rozświetlenie, jakkolwiek to w sobie czujesz i jakkolwiek to nazwiesz, będziesz tego doświadczać w życiu codziennym i Twoje działania faktycznie będą skuteczne i przybliżały Ciebie do realizacji tego, po co tutaj jesteś. Ponieważ działania z poziomu myśli nie zawsze będą Ciebie prowadziły do tego miejsca. Natomiast jeżeli będziesz odpowiadać, to ta mądrość, która przez Ciebie będzie przemawiać, zaprowadzi Cię do tych rzeczy, po co tutaj przychodzisz. Także dziękuję dzisiaj za Twoją uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.